Po wizycie w kopalni złota zabraliśmy stamtąd około 8 ton materiału, który będziemy teraz testowali na naszych przesiewaczach nad jedną z pięknych wiosek nad jeziorem Wiktorii.
Can I go directly to...
Tak sobie żyją tu ludzie, no zajebiście mają, nie?
Spokojnie mają, kurwa.
Też bym chciał mieć tu taki domek przy plaży, kurde.
Zajebiście.
Posprzątałbym se tu. 8 ton rudy złota zmielonej w workach. Każdy worek po 100 kilo. Chłopaki to zaraz zrzucą i jedziemy z tym tam nad rzekę to płukać. Jesteśmy nad jeziorem Wiktorii. Będzie to ciekawe wyzwanie. Oczywiście musieliśmy szybko opisać, co będziemy robili i na czym polega nasza technika pracy. Prezentowaliśmy tutaj właśnie przesiewacz szefowi wioski. Musimy przedłużyć pompę, bo okazało się, że mamy problem tutaj z wodą. Że przedłużamy rurę, dzisiaj jest falnie, strasznie duża fala. Ciężko jest ustawić pompę, bo nam fala ją po prostu rozwala cały czas. O tej porze roku w Tanzanii trwa pora deszczowa, ale akurat trafiliśmy na bardzo fajną pogodę. Płukanie oczywiście przebiegało w wesołej atmosferze, wszyscy zaciekawieni tym, co robimy. I oczywiście z wielkim niedowierzaniem, że złapiemy to wszystko. Towarzyszyły nam różne stwory, jak widzicie, ten kolega bacznie nam się przyglądał przez cały dzień. Materiał oczywiście nie należał do łatwych. Dostaliśmy materiał, była próba ślepa tak zwana. My nie wiedzieliśmy, ile złota jest w środku. Wiedział tylko właściciel materiału. Po to, żeby skutecznie przeprowadzić próbę, musieliśmy przepłukać całą tą pulpę. Jak widzicie, jest to bardzo drobny materiał. Nie było wcale lekko. I jak zwykle zawsze w Afryce nasza wizyta wzbudza ogromne zainteresowanie. Mieliśmy kibiców, widzów, oczywiście pół lokalnej szkoły. Ale nie tylko dzieci, ale również dorośli bardzo bacznie przyglądali się temu, co robimy. Oczywiście zawsze wyciągnięcie drona wzbudza ogromne emocje i to. No i tak to zawsze wygląda. Ja tu coś robię, ja tu płuczę swoją robotę. A dzieciaczki zaciekawione. Co jest? Nie dacie mi popracować w spokoju, nie? Nie? Okej? <laughs> Piąteczka. Piąteczka. No i oczywiście wyniki. Dostaliśmy bardzo trudny materiał do płukania. Złoto było niezmiernie drobne. W próbie okazało się, że wypłukaliśmy ponad 7 gramów. Mieliśmy wypłukać około 6,5, więc właściciel materiału i lokalni górnicy naprawdę byli pod wrażeniem tego, że praca, którą normalnie wykonują w ciągu tygodnia, a może półtorej, zajęła nam niecałe 4 godziny. Z bardzo dużym, dobrym rezultatem wyciągnęliśmy wszystko, łącznie z takimi kilkoma dużymi płatkami, które normalnie zniknęłyby w rtęci. Także testy były bardzo udane. Działamy dalej. Teraz pozostało nam tylko dostarczyć im odpowiednią technologię, tak aby ci ludzie nie musieli już używać rtęci, która ich zabija, niszczy środowisko oraz wykańcza tych młodych ludzi, którzy pracują w tych kopalniach każdego dnia.